Osiem lat temu Warszawskie Stowarzyszenie Lokatorów zajęło ten oto pustostan e, i zorganizowało tutaj naprawdę prężnie działającą e, jadłodajnię, jadłodajnię e, która łączy e, ludzi z wielu różnych przekrojów. Możemy tutaj spotkać zarówno licealistów, e, jak i siedemdziesięciolatków, a wszyscy oni świetnie spędzają razem czas.
Działalność jest prowadzona przez anarchistów i nie jest nastawiona na zyski. Jedzenie jest tutaj bardzo smaczne i tanie, a porcje solidne.
Dodatkowo często organizowane są tutaj różne występy oraz spotkania z ciekawymi ludźmi i jest tutaj także możliwość poczytania wielu ciekawych książek.
Chcieliśmy Was wszystkich serdecznie zaprosić do odwiedzenia tego miejsca, do dowiedzenia się czegoś więcej na jego temat, bo jest naprawdę bardzo ciekawe i pełne fascynujących historii.